Nie w ósemce.
Wow! Co tu mnie bombarduje? Woohoo! Masa Amerykańców tu idzie. Ja pierdolę. Niemiec, Niemiec, Niemiec.
My jesteśmy Niemcami.
Y, y, Amerykanin. Pięknie, pięknie.
Była moja mina.
Pięknie. Walczysz o przyszłość swoich dzieci. Witajcie, moi drodzy, po raz kolejny w Hell Let Loose. Jak widzicie, dzisiaj przed wami emocji co niemiara. Gramy jak zawsze z ekipą od H S A i przypominam, że macie jeszcze dwa dni do odebrania Hell Let Loose za darmo na Epiku. Dzisiaj zabieramy was do bitwy o grzbiet Elsenborn, czyli najdalej wysunięte na północ starcie niemieckiej ofensywy w Ardenach przeprowadzonej pod koniec drugiej wojny światowej. Zimno, pada śnieg, jesteśmy Niemcami i generalnie jesteśmy w dupie. Dajcie mi znać, jak wy bawicie się w Hell Let Loose już po tych paru dniach od napływu przede wszystkim totalnie nowych graczy żółtodziobów, do których ja może nie należę, ale w dalszym ciągu jestem początkujący, bo sama darmowa dystrybucja wzbudza dosyć sporo różnych głosów, zarówno tych pozytywnych, które mówią, że to super sprawa, bo każda gra potrzebuje w pewnym momencie jakiegoś dopływu nowych ludzi, a z drugiej strony mamy też głosy bardzo doświadczonych graczy, weteranów, którzy, mówiąc wprost, narzekają na żółtodziobów, którzy generalnie nic nie ogarniają. Myślę, że to jest fajny temat do dyskusji, ale na inny materiał. Ja ze swojej strony powiem tylko tyle, że skrajność zarówno w jedną, jak i w drugą stronę moim zdaniem jest toksyczna i nie na miejscu. Ale o tym, myślę, powiemy sobie kiedy indziej. A teraz zapraszam w te mroźne i zimowe góry. Ale dostał. Ja tu ich nie wiem, chyba z siedmiu przy płocie ściągnąłem. No to i tak nic nie dało. O!
Nie dało się tam w środku?
Ach, z tym.
Ja podchodzę z boku.
Kurwa, dostałem w łeb.
Aha, nam przejmą tą farmę zaraz i ten garnizon się jebie i tak.
No.
Ja na tym dugoucie. Spróbuję to przejąć. Tutaj parę osób jest ze mną, ale będzie ciężko chyba.
No Boże. No chuj z tymi garnizonami.
My, my przejmujemy, my przejmujemy dugout.
Nie przyjmiecie tego, no.
No ale za wolno. Za wolno.
Nie zdążycie tego przejąć, nie ma szans.
Nie?
Z Farmhouse właśnie pada.
A, pierdolę.
Um.
O, ale
A, a właśnie tu postawiłem garnizon.
My też. <laughs>
Jezu.
Ameba Gaming.
No popatrzcie, jakie ameby idą przed nami, nie?
Tak, jak tam jest ten znacznik K S A, to
Patrz teraz, patrz teraz.
O kurwa.
dalej tam byli ludzie wcześniej.
<laughs> W ilości dużo.
Ale przynajmniej gierka wyrównana.
Nie. <laughs> Dostałem mu tak w dupę, że...
O.
Słyszałem tą końcówkę tego nolotu.
Po prawej, kurde, z karabinem.
Wziąłem.
Kurwa. W krzakach gdzieś?
No to jest takie wzniesienie, więc ich nie było widać cały czas.
Dobra, tam kolejny padł.
Kuźwa za mną gdzieś. Niemiec do mnie mówi, po niemiecku, nie wiem co mówi.
Tam.
Na pingu, no.
No, są, są, są.
Na N W.
Coś mnie morduje.
Dostał w mordę Niemiec.
Na naszym, na naszym posterunku są wrogowie. Hmm. Żyją. Dziwne.
Dalej żyją? Wstawaj, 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 panie kolego.
E, czołg nam tu wysadzili. Przy Dugout Tanks.
Marian.
Hmm.
Na znaczniku.
Ej, dobra, na nasz posterunek biegnie z pięciu chłopów. Uwaga.
Przełącz się z powrotem na inżyniera. Idź na środkowe nody, które postawiłeś.
<laughs> Zabiłem z dwóch, trzech.
Zaraz się podniosę.
I odbuduj tam e, te.
Właśnie próbuję ciężarówkę odblokować. I kuźwa nie mogę, no.
E, spawnuję ci ciężarówkę na środku. Odbuduj manpower nody na środku. E, nie mamy w ogóle.
Leż. Niemiec, Niemiec, Niemiec.
My jesteśmy Niemcami.
Y, y, Amerykanin.
<laughs>
<laughs> Dobry call. <laughs> Ty patrz, nawet to znaczyło Niemców.
Leci na ciebie Kromka Rekon.
Jakiś baran obok mnie biegł środkiem pola i dostawał pestki.
No i zniszczyło.
Zdjęli na łowcach.
Aj!
Kurwa, czemu taki długi ten respawn?
No, tutaj wziąłem Amerykańca. Tam jakaś transportówka na tym dugoucie podjechała. Tutaj też chłop jeden idzie, ja też tutaj z nim idę. Może by się udało to przejąć.
Raczej nie zdążysz. To już prawie mają zajęte.
Puszczam bombing run, może przeczyszczę tam okopy.
No ale jak, jak zginiesz, to wróć na farmę do nas.
No, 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 no.
Aha, no, no, widzę, widzę.
No ładnie tam walisz tymi bombami.
Widzę, ale nie widzę.
Też skaczę po oknach, ale...
Zdjąłem jednego. Tu był dosłownie na blisko już. Z mina w ogóle? Tak, to była mina, no.
Ładnie, ładnie leci, ładnie leci. Pięknie, pięknie.
Była moja mina.
Pięknie.
O.
Pięknie.
Przepraszam, Marian.
Casualowe siedem killi.
O, nie ma chuj, że tutaj to przeżyli.
Przepraszam, Marian. Już miałem być zły, ale to jednak droga artyleria na farmie. <laughs>
Dobrze, że ja mam niezniszczalny dach w tym budynku.
mm. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że są w pobliżu. Goście bombardują nas na pewno cały czas.
Na mapie się nie świeci, że ktoś jest na close.
Mhm.
Ja się kręcę jak małpa po wszystkich oknach i też nic nie widzę na razie.
No tu jest sporo osób na tym dugoucie. Nie wiem, czemu my tego nie przejmujemy jeszcze. Czemu oni się z tyłu kitrają w ogóle, a nie wchodzą na ten punkt?
<laughs> Zapytaj ich.
Zadajesz trudne pytania.
Bo są z teamu U P O. Trzeba ich śledzić.
Kurwa, no i trafiło mnie to gówno, no nie mogę. Nie mogę.
Puszczam wam Rekona na dugout.
Grafikor Northeast od ciebie są ludzie w teorii.
Nie wiem, ale ta pomarańczowa strzałka na mocnym punkcie oznacza, że chyba, że jest jakiś wróg na punkcie z nami, czy nie?
Nie.
Tylko że my mamy przewagę na tym punkcie, w związku z czym go nie tracimy.
A dobra, bo oni mogą być w zakresie czterech pól od tego, od punktu. W takim kwadracie większym.
Aha. A no ale, no aha, no to są. Prawie, bo są tam przy posterunku.
No.
Oj, umrzyłem.
No i po co ci to było? Tak.
O kurna, ile Amerykańców idzie!
No, jest wysoki bardzo ping.
Wykrzyknik.
E, farmhouse nam przejmują.
Jej! Wyszedłem z punktu na trzy sekundy.
Kurwa.
Woo!
Mogli wcześniej.
<laughs> Let's fucking go! I teraz będzie na nas, kurwa, że przegraliśmy mecz, nie?
A, jest dobra, odzyskaliśmy, nieważne, nie idę tam już w ogóle.
Dobra, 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 walcie tam, walcie tam. Ale s*** dostała.
Ja pier... Tu siedział w krzaku, kucał po prostu.
Tam nikogo nie ma od nas już prawie.
Masa Amerykańców tu idzie. Ja pierdolę.
No i a byś miał takie fajne nagranie, to musiałeś przekląć.
A jest przede mną chłop był.
Tu to znaczy gdzie?
No tam, no.
Na dogaucie.
To Marian, yy, bo ja bym wziął tego engineera w takim razie, skoro trzeba.
Na znaczniku.
Ja nie widzę twoich znaczników, Kromek, to widzi tylko twój skład.
Aha. A widzisz mnie, czy nie?
Właśnie próbuję cię zlokalizować.
Zaznacz jeszcze raz, to ja zaznaczę Michaelowi.
Zaznaczyłem jeszcze raz, Jacek.
Zaznaczyłeś dosłownie swoją pozycję.
No bo tu byli. Ale już ich wszystkich wymordowałem.
Tak.
Okej, tamtej strony.
Zbombarduj go tam, Michael. Marnuję mój czas.
Marian.
No zmieniam,
A jest,
Zrobimy coś
no.
obróć się na mojego
takiego.
O kur...
trupa, przy moim trupie jest gość.
Yy, ja tam jest.
No, no. Tak.
Dobra, i gdzie mam się zrespić, Michael?
Na lewym H Q?
Piechota wroga. Na grafikornie, tak?
Może na naszym, na naszym, na naszym
I tam, gdzie ja wcześniej stawiałem, tak?
Tak, tylko upewnij się.
punkcie odrodzenia możesz, bo jest szybciej, nie?
Tak, możesz na supply cache'u się zrespić.
Kurwa.
E, ale tak, idź tam, gdzie stawiałeś nody i postaw te, których brakuje.
Eee.
<laughs> Brakuje I Q nodów.
Tylko tak, żeby były w, w, w dziewiątce, nie w ósemce.
Wow! Co tu mnie bombarduje?
Żartowałem, kurwa.
Jesus!
Jakie ciebie?
No tak, dobra, ale fajnie, cinematikowo na YouTube'a będzie, bardzo ładnie.
pięćdziesiąt metrów od ciebie to spadło, chłopie.
Garnizon przejmują. Na G siedem zdjęli.
Zniszczyli.
Na G siedem. A, ten tutaj. Okej. No ten to był taki...
Jesus!
Ten to był taki cheeky, cheeky awaryjny.
Res...
Znaleźć kogoś, kto ci rzuci amunicję albo redeploy. Ewentualnie czekaj.
E, saperkę masz.
Eee... Cofnij się tam do tego domka.
Jest w domku coś?
Nie, ale zaraz spadnie z nieba.
Dobra. Do budynku weszli?
Daj wzmocnienie na ten, na farmę.
Nie wiem.
Tak, w budynku są. Na pewno.
I wszystkie trzy garnizony w dupę, bo farma została stracona. Let's go.
Czy to była arta, czy to był czołg?
E, to wyglądało jak arta albo nalot. Coś tam jest.
Tam widziałem.
Ale tak centralnie ci na łeb to spadło, nie?
Wyspicie się na farmie?
Farma jest.
Na supply cache.
Odbieramy już tą farmę zaraz, spokojnie.
Tu.
Ja pierniczę. To nasi czy nie nasi?
Chyba nie. Ła.
Wejdź w to i zobacz, czy masz tam friendly fire, czy nie.
Michael.
Kromek między silosami.
Jest? Jest?
Tak, jest chłop.
Bo tam się kitra jakoś strasznie.
Ale szybko, szybko rzucę.
Nie, bo celuję w jego stronę. Chyba mi wyznaczył celownika.
Chłop tu leżał!
A.
A, bo ty nie masz półprzezroczystych. Wejdźcie sobie w ustawienia, ustawcie sobie opaki.
O nie, trzech albo czterech Polaków jest na komanderskim, jeden z nich jest Testowiron.
Ja jest poszedłem na
Pomóżcie.
Ej, Kromka, powinieneś móc mnie wziąć.
wiatr i słyszę tylko.
Jak patrzę przez okno, po prawej stronie jest droga od prawej strony, w... tam gdzieś był chłop w krzakach.
Dobra, najpierw cię podniosę.
Lew sześć trzy sześć sześć. Proszę bardzo.
Nic? Brzmi jak debil. Nie, nie, w ogóle, zero.
No i pierwszy... O!
Cele celebryta polskiego internetu sprzed piętnastu lat minimum.
Jacek! Jacek, co ci się stało?
Jakim cudem mam karę za to, że dostałem R P G od kogoś?
Jacek, ciebie nie ma!
No kurwa.
Bo mnie wcześniej zabiłeś.
Budynek na osiemdziesiąt metrów.
Transportuwa ich.
A, ktoś postawił Edgara, dobra. <clears throat> Dzięki, pan Hałes.
Spoko.
Też, te, też patrzyłem zegarkiem, mierzyłem, gdzie można się postawić.
Hmm.
O, ale chłopa odwaliło.
E, to nie... To nie nasza ciężarówka, no.
Rakiety stamtąd lecą, sto pięćdziesiąt metrów ten ping has. Ja mam typa tą cię- ciężarówką.
To dalej nie nasza ciężarówka. Po raz kolejny.
Dobra, zdjąłem tego, co strzelał z R P G.
Lubimy tę farmę? Nie, po prostu to jest nasz punkt, którego musimy obronić.
Mm.
Do tego ciężarowca wyjebać, tylko nie mogę trafić w kierowcę cały czas.
No i dostałem na ryj.
Ktoś, ktoś zdjął grafikornowe nody na paliwo.
O.
P P W.
Dawaj, Jacek, dawaj, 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 Jacek, dawaj, Jacek.
Dobra, dobiegam do was.
Trzeba było to zrobić, jak siedzieliśmy na farmie. Teraz już kurwa chuj tym.
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Walczysz o przyszłość swoich dzieci.
I give up. Hmm, my patrzymy w złą stronę. Zamiast iść do punktu, to
Garnizon się świeci na farmie.
strzelamy się z... Kurwa, no ale, ale mi... Ale mi podbiło karabin. Jezu! Dwa razy do boku poszło.
Chodzą na farmę. Masa Niemców na farmie.
Well, that sucks. Ciężko było się dostać na serwer?
Ale to nie Niemcy.
Nie, ale jak graliśmy na niego, to
Kuźwa, Amerykanie.
Romuś.
miało siedemdziesiąt osób.
Zrespiłem się i dostałem dart od razu. Dwa razy.
Nice.
Ty, te, testo kapuje dugout.
Wait, dugout przejmujemy.
Dobrze, dobrze.
Możesz.
Tym strzelcem po prostu i sobie pojechać?
Tak. Do supply trucka możesz każdym. Do czołgów tylko pancerniakami. Ale Rekon nie jest do końca czołgiem.
W sumie nie.
No zniszczyłem im tu posterunek, ale to za mało raczej.
Uuu. sześćdziesiąt atakuje i tak nie jestem w stanie tego ataku wygrać.
Wow! Ho, ho!
No to...
O mój Boże!
Yy, tak, to jest jeden z loadoutów dla tego, yy, dla supporta.
Hey mate, do it again. Wow! Woohoo!
Było amerykańskie. To jest.
A tu coś leży.
Oj, kurde.
G G.
G G. No i co mi z tych fragów, jak przegrana?